Ale prowokacja!
O nie, a nie, dobrze, ochroniarz odrzucił piłkę.
Może grać piłkę proszę.
Nie, jakaś taka, wiesz, alternatywna.
Teraz wojewodzina.
Nie chciałbym zabierać na ten temat głos. My skupiamy się na tym, co tak naprawdę nas interesuje. Dążymy do awansu do Ekstraklasy. Wiemy, co się dzieje, sami to odczuwamy, bo kibice no dzisiaj, no można sobie powiedzieć, no nie pomagali nam, zajęli się z góry założonym jakimś tam piknikiem. No szkoda, bo potrzebowaliśmy ich dzisiaj w pierwszej połowie, w drugiej połowie też po zdobyciu bramki liczyliśmy na doping. No ale walczą o coś, ja to rozumiem. Tylko szkoda, że też to trochę naszym kosztem się wszystko robi.